Siema, siema, to jest odcineczek z podsumowania sezonu dziewiątego. Tak jak wiecie, Epic co sezon, od chyba od siódmego sezonu co sezon daje właśnie podsumowania z sezonów. I w tym sezonie mamy to samo, ale możemy stworzyć klip samodzielnie, więc no pomyślę, że to może być ciekawe, że chcecie zobaczyć pewnie, ile mam winów, ale będzie to siara. <laughs> Obstawiam, że winów mam mniej niż dziesięć. <laughs> I no stworzymy sobie klip samodzielnie, a później niech zrobi to Epic, więc no zobaczymy dwa klipy. Jak wam się taki coś spodoba, to łapeczka i subik i mile widziany. Oczywiście wam, do tego wam dam y, linka w opisie, y, żebyście też sobie zrobili, też moglibyście na przykład się pochwalić, jakbyście chcieli oczywiście. No i co, chcę stworzyć klip samodzielnie, stworzymy klip, zobaczymy. Mm, dobra, oczywiście chcę stworzyć klip i co, wchodzi mi czy nie wchodzi mi? Wybierz statystyki, wybierz sześć statystyk, które pojawią się w klipie. Królewskie zwycięstwa. Proste, że tak. Lądowanie na Neo. Nie. Nagrody za Wika. Ulubiony strój. A ja nie mogę dać ulubionego stroju? Dziwne. Ulubiona hordobicie. Zaraz zobaczymy. Pos y zróbmy wszystko. O. Stranger Things. A ja brałem w tym. Dobra, ulubione miejsce lądowania. Jump, Jump Pump Island. Ulubiony pojazd. Zebrane Fortbyte, ulubiony pupil, zmieniacz burzy, wyzwanie czternaście dni lata, najwięcej likwidacji. O, o, o. To se damy. I jeszcze możemy dać cztery. Dobra, najlepsze miejsce, najlepszy kumpel. Zobaczymy, z kim najwięcej grałem. A przypominam, że to właśnie w dziewiątym sezonie mocno rozwinęła moja się kariera, <laughs> jak to można tak nazwać, więc zobaczymy, z kim najwięcej grałem. Ulubione malowanie, wesprzyj twórcę i robot kontra potwór. Damy sobie to. Najlepsze miejsce, czternaście dni lata też se damy. Ulubiony pupil, zmieniacz burzy, zebrane Fortbyte. Co tu jeszcze mamy? Ulubione miejsca lądowań, ulubiona broń, szturm na plażę, ulubiona emotka. O, zobaczmy sobie ulubioną emotkę i to chyba tak, to jest wszystko, dobra. I tutaj też możemy sobie zobaczyć kolor, motyw, motyw koloru. Ze względu, że było czternaście dni lata, to sobie weźmiemy ten i dźwięk. Da, mogę posłuchać? Poczekajcie chwilę, zaraz podgłośnię te i posłuchamy dźwięków. Yy, dobra, już podgłośniłem, mam nadzieję, że będzie je słychać, a jak nie, to, to poczekajcie, zrobię na maksa. Dobra, zrobiłem na maksa, pewnie będą mnie boleć uszy, ale... Dobra, nie, wiecie co, poczekajcie znowu. No dobra, teraz, teraz powinno być git i posłuchamy sobie tych muzyk.
Mi osobiście się spodobał ten pierwszy, oto ten, ten, więc go wybierzmy. No i sobie przyciszmy i stwórzmy swój klip i później nam stworzy Epic. Dobra, stwórz swój klip. Dobra, tworzenie klipu, tak o. Dobra, tworzy mi? Tworzy, dobra, jest. Pobierz, skopiuj link. No i dobra, muszę pobrać link, chociaż możemy obejrzeć. O, dobra. Możemy obejrzeć, y, damy sobie na full oczywiście i oglądamy. Dobra. I ja wam to przyciszę. Dobra, jesteśmy już tam, gdzie byliśmy na początku i zobaczymy, jak nam Epic stworzyło klip. Zobaczymy oczywiście, jaki to jest klip, czy też fajnie wyszedł. No i co, no oglądamy, damy sobie go na full screena i zapraszam do oglądania.
E, No i dobra, jeśli wam się taki odcineczek spodobał, to łapeczka i subik mile widziany. E, oczywiście linka do zrobienia sobie własnego klipu dam wam w opisie, co nie? Moim zdaniem to było mega, ale to mega git, że Epic takie coś zrobiło. E, no i co? No i dzięki wam, mordeczki, za oglądanie, trzymajcie się, cześć i pa.